Na jarmarku dziś wesoło, karuzela kręci koło. Watą cukrową pachnie świat, tu się zaczyna zabawy czas. Hej, hej, tańczymy w krąg, śmiejemy się, bo serca drżą. Jarmark woła, chodź i ty, tu marzenia spełnią się. Kolorowe stoiska wszędzie, baloniki w rękach dzieci. Kotki, pieski pluszowe czekają, a wszyscy śmiechem się witają. Hej, tańczymy w krąg, śmiejemy się, bo serca drżą. Jarmark woła, chodź i ty, tu marzenia spełnią się. Gdy muzyka gra wesoło, każdy skacze, klaszcze wkoło. Jarmark to radości moc, niech ta zabawa trwa cały dzień. Hej, hej, tańczymy w krąg, śmiejemy się, bo serca drżą. Jarmark woła, chodź i ty, tu marzenia spełnią się.